Witam Was w kolejnym vlogmasowym odcinku na kanale Uszy do Góry. Dzisiaj pisałam zalecenia dla koteczki, którą konsultowałam w zeszłym tygodniu. Już Wam o niej mówiłam. Zuzia jest kotką niepełnosprawną. W wyniku choroby utraciła wzrok, co znacznie wpłynęło na jej funkcjonowanie i mocno pogorszyło jej nastrój i samopoczucie. Poza utratą wzroku Zuzia jednak posiada wszystkie inne zmysły, dlatego pomysłem na pracę z nią w celu podniesienia jej nastroju i ogólnie dobrostanu w funkcjonowaniu jest wykorzystanie tych bardzo dobrze funkcjonujących pozostałych zmysłów. Zarówno węch, słuch, jak i dotyk to zmysły, dzięki którym Zuzia poznaje świat. To też droga, którą można do niej dotrzeć yy, oraz ubogacać jej yy, funkcjonowanie w codziennym życiu. Tym samym każda zabawka, na przykład wędka, która będzie furkotać, może być dla niej atrakcyjna. Podobnie jeśli chodzi o grzechotki różnego rodzaju, czyli myszki z małymi koralikami w środku albo jakimś sypkim wypełnieniem, tak samo różnego rodzaju szeleszczące piłki, albo papierki, albo w ogóle kule z papieru, na przykład takiego papieru do pieczenia. Mogą to być bardzo intrygujące dla takiego kota zabawki, dzięki którym będzie mógł w dalszym ciągu polować. Innym pomysłem jest wrzucenie kilku różnych zabawek, na przykład różnych piłek, mogą to być na przykład piłeczki ping-pongowe, one też wydają bardzo charakterystyczny dźwięk, do takiego dużego kartonu z niewielkim rantem. Kot, który znajduje się w takim kartonie, będzie uruchamiał co chwilę, dotykał łapą takich mm, zabawek i one się będą odbijały od ścianek tego kartonu i będą wpadały na niego, dzięki czemu ta interakcja będzie pełniejsza i nawet może być tak, że chętniej będzie korzystał z tego typu, te, tego typu zabawki. Musimy pamiętać, że koty polują niezależnie od stopnia najedzenia. To znaczy, że jeśli tego polowania nie ma, to my zdecydowanie powinniśmy się martwić, czemu kot nie ma ochoty się z nami bawić. To, co dla nas jest zabawą, dla kota jest polowaniem, czyli trenowaniem się w codziennej, bardzo, bardzo istotnej czynności. I nie rezygnowałabym z tego tylko dlatego, że kot nie widzi. W przypadku utraty wzroku możemy polegać na słuchu.
Jest to bardzo dobra metoda, żeby jednak kota aktywizować, pracować z nim, pozwolić mu na zabawę i dostarczać mu dużo więcej przyjemności w życiu codziennym, do czego zachęcam. Kolejną metodą pracy jest metoda dotykowa. Akurat w przypadku Zuzi nie ma tutaj problemu. Problemy się mogą pojawić przy takich um, kotach, które w ogóle mają problem z byciem dotykanym. Zuzia bardzo lubi dotyk swojego opiekuna i, i bardzo chętnie poddaje się pieszczotom, a także drapaniu, do czego sam opiekun doszedł, więc brawo za to. Mm, okazało się, że szczotka jest dla niej bardzo przyjemnym narzędziem, <laughs> wcale nie narzędziem tortur. Także fantastycznie, że opiekun sam wpadł na to, że tego typu zabiegi mogą być dla niej przyjemnością. Żeby nie oferować zbyt dużej ilości bodźców kotu, można mu zaproponować dotykanie go zewnętrzną częścią ręki albo w ogóle jakimiś delikatniejszymi materiałami, na przykład, na przykład piórami, albo jakimiś bardzo delikatnymi kocykami, albo gąbką, czymś zupełnie, zupełnie innym. To takie metody bardziej mas- z masażu pochodzące, ale można je również wykorzystać przy takich kotach niedotykalskich, jeśli mają problem z ręką, czy, czy w ogóle z dotykiem ludzkim. Tu u Zuzi akurat tego problemu nie mamy, ale również można próbować dotyku za pomocą innych, delikatniejszych przedmiotów. Mówienie do kota, czy wydawanie różnych dźwięków na przywołanie, robimy to na co dzień, albo nawet śpiewanie kotu, jeśli, jeśli to nie są za duże <laughs> rejestry, nie jest to za głośno czy gwałtownie, to zdecydowanie można wytworzyć różne rytuały z kotem i zaproponować mu ten rodzaj poznawania świata właśnie od takiej strony dźwiękowej. To też jest wzbogacenie środowiska jak najbardziej. Możemy także wykorzystać koci nos. Koty żyją w świecie zapachów i wszelkie wonie, które są dla nich przyjemne, czyli na przykład może to być zapach waleriany, koci miętki, ale także lawendy, który działa uspokajająco na koty, który znajduje się w jakimś małym woreczku bawełnianym albo wewnątrz zabawki. Takie y, możliwości można z powodzeniem nabyć w sklepach internetowych czy stacjonarnych i zaoferować kotu tę formę rozrywki czy wzbogacenia środowiska. Mogą również podnieść jego dobrostan i wpłynąć pozytywnie na nastrój w ciągu dnia. Dziś ze mną jest Fortuna, a raczej jej ogon. Tak.
Chodź. Kici, kici, kici. Rozpoczęła eksplorację i potrwa to chwilę. Nie wiem, czy zechce się pokazać. Zobaczymy. Bardzo cieszę się, że zaglądacie do moich poprzednich filmów. Obiecuję, że jak tylko ym, nastanie nowy rok i pożegnamy się z vlogmasami, to ym, postaram się wrócić do tych naszych seryjnych, ym, edukacyjnych porcji wiadomości. Cieszę się, że odkrywacie niuanse w moich filmach. Ja celowo, w szczególności w tej edukacyjnej części um, poprzednich filmów, już nie samych vlogmasów, ale tych poprzednich filmów, um, szpikowałam je dużą ilością informacji takich bardzo rzetelnych, um, po to, by właśnie oglądając je za pierwszym, drugim, trzecim, czwartym razem wyłapywać całość. Bo może to przejść bez echa, a może się okazać, że właśnie ta jedna informacja, której zabrakło, bo, bo nie, nie słyszeliśmy jej, nie jesteśmy w stanie dosłyszeć wszystkiego zawsze i skupić się na wszystkim, w szczególności kiedy jest tych informacji bardzo, bardzo dużo i są one bardzo nowe dla nas, bo do tej pory nigdy nikt się tym nie interesował. Trudno jest wyłuszczyć każdą jedną, jedną rzecz i piszecie mi o tym, to jest w ogóle niesamowite. Także cieszę się z tych vlogmasów, bo one mm, powodują, że zaglądacie też do, do tych wcześniejszych serii i wyłapujecie, że na przykład robiliście błędy podczas zabawy, albo że to dokocenie jednak chyba nie tak idzie, jak, jak, jak powinno iść i co tu zrobić, żeby teraz było lepiej, jak się za to wziąć, co, z, z której strony to ugryźć. E, także bardzo się cieszę, że, że te wiadomości, jak, jak dotykać kota, czy w ogóle się narzucać z tą, z tą bliskością, czy w ogóle to jest w porządku. Bardzo się cieszę, że macie takie spostrzeżenia i dzielicie się nimi ze mną w komentarzach, bo to jest bardzo, bardzo miłe. A przede wszystkim cieszę się dlatego, że to wasze koty czują się lepiej z wami u was w domu. To jest klucz do podniesienia dobrostanu. Bardzo fajnie, że zaglądacie do wcześniejszych filmów i szukacie różnych, różnistych informacji o kotach. Będzie ich na pewno więcej, może w przyszłym roku, mam nadzieję, że nowy rok będzie łaskawszy w czas na dzielenie się tymi ważnymi treściami i będziecie zaglądać na kanał, a tutaj będą się kot. Będą się pojawiały nowe wiadomości, które będą dla Was satysfakcjonujące. Możecie mi pisać w komentarzach, co byście chcieli, abym skomentowała, jakie konkretnie zachowanie, Czy, czy trafię <laughs> akurat z moimi radami? Trudno mi powiedzieć, dlatego że są takie sytuacje, że jedna rada może być yy, trafna, yy, a są również takie, w których yy, dziesięć rad nie wskóra nic, dlatego że każdy kot jest indywidualny i zawsze to podejście do konkretnego tego jednego kota jest, jest, jest ważne. I liczą się naprawdę czasami wiadomości bardzo, bardzo szerokie na temat danego kota i bez nich po prostu nie sposób pomóc, bo pomoc behawioralna to nie jest sztampa, którą się przekleja z jednego kota do drugiego, <laughs> tylko zawsze szukamy indywidualnych rozwiązań. I tak są koty, którym, czy, czy psy, którym można faktycznie zalecić na przykład muzykoterapię i miałam takich pacjentów. Natomiast nie każdemu kotu zaleciłabym takie terapeutyczne postępowanie. Jutrzejszy dzień mamy wyjazdowy z powodu urodzin mojej mamy, bardzo okrągłych, bo sześćdziesiątych, więc mamo, wszystkiego najlepszego i tutaj, a jutro to Cię wyściskam i wycałuję i, <laughs> i zrobimy Ci bałagan w domu, bo wpadniemy wszyscy. Także strzeż się po prostu. <laughs> Więc na pewno jutro niczego nie nagram, ale być może chociaż uszczknę co nieco z tego świata moich kotów, które tam mieszkają od jakiegoś czasu i funkcjonują bardzo fajnie, mają się dobrze, bo moja mama też pokochała koty przeze mnie. Wszystko przeze mnie, tak. Zatem kolejne materiały najwcześniej, nie wiem, w czwartek, może piątek, zobaczymy, bo trochę pracy się nazbierało i obowiązków domowych, rodzinnych, zawodowych. Także trzymajcie kciuki, żebym podołała do końca tygodnia. <laughs> Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Mm-hmm. Bardzo cieszę się, że zaglądacie do moich filmów, odgrzebujecie te, które Was intrygują, wyciągacie z nich dla siebie to, czego potrzebujecie. Hej, hej, no hej, chcesz nie? O jednak, o jednak jest kot. Jest dobrze. Ale może pomyślimy o jakichś takich krótkich, reporterskich filmach, bo... Dobra. Nie zrzucisz mi telefonu? Please, au, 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 nie! <laughs> Chodź tutaj, chodź do mnie tu, chodź. Fortuna, słuchaj, przesadzasz. Nie wiem, czy tak stał telefon w ogóle przez ciebie teraz. <laughs> Chodź tutaj.